Jakie lifting gear? I w tej chwili mamy najbardziej wymagający moment, a mianowicie sekcja mostu rurowego musi zostać umieszczona pomiędzy dwoma już wcześniej zamontowanymi elementami. A dlaczego jest akurat taka sekwencja? Ponieważ projektant w dość niefortunnym miejscu zaprojektował styki. Wcześniejsze elementy opierają się bezpośrednio na słupach, które to są oparte na fundamencie. Rzecz oczywista. Natomiast ta część nie ma bezpośredniego połączenia ze słupami, tak więc musimy ją połączyć do wcześniej zmontowanych elementów. Jest to dość skomplikowane, jednak wykonalne. Ułatwieniem dla nas jest to, że w połączeniach zostały zastosowane blachy, tak zwane futerblachy, które to tworzą odpowiedni dystans. W tym przypadku mamy dziesięć milimetrów, ale przy elemencie o długości dziesięciu metrów dziesięć milimetrów powinno nam wystarczyć. A po drugie, doświadczona ekipa i operator i damy radę.